Będę robił taki kanał, kanał na YouTubie, nazywa się Tadzik na, re- na rejonach. To będę robił z moimi przyjaciółmi, których poznałem na planie. Przyjaciele, koledzy, znajomi, których poznawałem na planach, gdzie grałem w serialach, jakichś różnych filmach. Wiedzą, że jestem normalnym człowiekiem, to, że tak wyglądam, nie oceniają książki po okładce, tak, tylko wiedzą, jaki jestem, jak, jak mam po prostu, co mam w sobie, tak, a nie to, o, wyglądasz tak czy tak, nie pomogę ci. Nie, oni tacy nie są. Chciałbym zmienić wizerunek, żeby ludzie zobaczyli tak naprawdę, jakie było moje trochę życie i co przeżyłem i że po prostu jestem w stanie e, udowodnić innym, e, że można być lepszym po prostu. Lubię się dziarać i będę się dziarał. Mam zamiar się wydzierać do samej szyi. Podobają mi się tatuaże. Każdy mówi, że jak będę stary, to będę brzydko wyglądał. Wydaje mi się, że nie, bo każdy będzie kiedyś stary i każdy będzie kiedyś brzydko wyglądał. Wydaje mi się, że czy będę miał tatuaże, czy nie, to nie ma żadnej różnicy. Lubię tatuaże, to moje hobby. Każdy ma hobby inne, ja mam hobby tatuaże i siłownię. To jest tatuaż Marilyn Monroe, czyli oczywiście usta Marilyn Monroe. To jest ideał kobiety, kobiety takie powinny być.
Myślisz, że czułaby się przy tobie bezpieczna?
Pff, jak każda kobieta, tak? <laughs> Gdybym sam mógł sobie napisać scenariusz, na pewno nie byłbym osobą grzeczną, yy, ponieważ wiem, jak się zachowują ludzie takiego mojego pokroju, czyli wy-, wyglądający podobnie jak ja. I wolę grać ludzi takich jakby trochę psychopatów, lubię yy, grać ludzi, którzy, nie wiem, robią coś złego, jakiś zwariowanego kucharza, <laughs> nie wiem, jakieś horrorze. Po prostu ja lubię po prostu takie, nie wiem, takie przeżycia, tak? To jest dla mnie coś fajnego, moja pasja. <clears throat> A z Marilyn, nie wiem, może bym ją ganiał gdzieś po ulicy jakieś, chciałbym, nie wiem, pokroić ją kawałek, nie wiem, po kawałku. Nie wiem jeszcze, no może coś, coś bym na pewno wymyślił fajnego. Czego mogę nauczyć ludzi? Mogę nauczyć tego, że trzeba pomagać ludziom, trzeba dawać szansę jakby ludziom. Tak jak kiedyś mi ktoś dał szansę, tak samo y, ja komuś teraz dałem szansę. Teraz dałem szansę takim jakby, powiem to po swojemu, tak małolatom. Mają po siedemnaście osiemnaście lat, y, stworzyliśmy piosenkę hip-hopową, mam nadzieję, że każdemu się też będzie podobała, tak. Y, teraz tworzymy w ten weekend y, teledysk hip-hopowy, oczywiście w roli głównej jestem ja. Ogólnie wszystkich zapraszam na oglądanie mojego kanału, na oglądanie tego teledysku i no, mam nadzieję, że będziecie się wszyscy dobrze przy tym bawić. Zajebisty jest ten tatuaż, kurwa. <laughs> Bo on był jeszcze taki czerwony, jak on tak zostanie, to jest kozak. O to mi kurwa chodziło, w lato zajebiście to wygląda. I jest po plaży, nie? I mi powiedział, odciśniesz te usta, maleńka. <laughs>